Jesteśmy znowu na wyspie Islay, tym razem w zupełnie nowej destylarni w Ardnahoe. Jest to destylarnia, która zaczęła od dwa tysiące osiemnastego roku destylować swoją whisky. Jest to nowa whisky na Islay. Mam przed sobą w tej chwili zupełnie nowy wypust. Jest to Infinity Loch. Jest to drugi wypust z destylarni Ardnahoe. Sprawdźmy razem, jak smakuje. Witam serdecznie w kolejny piątek, tutaj Marcin. Jesteśmy znowu na wyspie Islay, w zupełnie nowej destylarni Ardnahoe. Ardnahoe to jest destylarnia, która destyluje swoje whisky od dwa tysiące osiemnastego roku. To jest ich, to jest ich oficjalny drugi wypust, nazywa się Infinity Loch. Nazwę swoją zawdzięcza w wodzie, z którego źródła jest po prostu czerpana. Nazywa się Loch Ardnahoe. Co mogę powiedzieć o samej whisky? Zabutelkowana w mocy pięćdziesiąt procent, bez filtracji na zimno, bez dodanego koloru, czyli pięknie. O, jeśli chodzi o dymność, jest to czterdzieści P P M. Jeśli chodzi o wiek, nie jest podany wiek, prawdopodobnie gdzieś około pięciu lat. Mogą być i beczki młodsze, ponieważ skoro destylują od dwa tysiące osiemnastego roku, to nie mogą mieć starszych beczek. Jeśli chodzi o vatting, sześćdziesiąt procent to jest First Fill Bourbon Cask, czterdzieści procent jest to First Fill Sherry Oloroso Cask, czyli całkiem dobre, całkiem dobre beczki. Jeśli chodzi o cenę, ja kupiłem tą butelkę za siedemdziesiąt pięć euro. Zobaczyłem, że na internecie idzie ją nawet kupić od sześćdziesięciu pięciu euro do osiemdziesięciu euro. W Polsce niestety, ale nie znalazłem ceny. Jeśli ktoś wie, ile kosztuje ta butelka w Polsce, proszę dajcie znać w komentarzu. Dobrze, nalejemy może whisky, zajmiemy się już samą whisky. Jeśli chodzi o Ardnahoe, zobaczyłem na, na kanałach YouTube, jest dość spory hype, jeśli o to chodzi, że to jest nowy powiew wiatru na Islay, że jest to zupełnie coś nowego, coś bardzo ciekawego, co trzeba koniecznie spo-, skosztować. Dobrze, przejdźmy teraz do samej whisky. Jeśli chodzi o Ardnahoe, to muszę powiedzieć, to jest moje pierwsze spotkanie z tą, z tą destylarnią. Skłamałbym, jeśli bym powiedział, że to jest pierwsze spotkanie z tą whisky, ponieważ spotkałem się z tą whisky wczoraj, kiedy nagrywałem film i otwierałem butelkę, że tak powiem, przed kamerami, a pod koniec filmu się zorientowałem po prostu, że nie załączyłem kamery. Więc dałem sobie wczoraj spoko-, <laughs> spokój i próbuję jeszcze raz dzisiaj. Mam nadzieję, że, że się nagra. No, pachnie dobrze. Czuję dym, czuję tę torfowość, ale nie jest to mocny dym i nie jest to torfowość, jakiej bym oczekiwał. czterdzieści P P M to nie jest mało, ale powiem szczerze, że tak czuję, jakbym miała mniej więcej dwadzieścia pięć trzydzieści. Albo nie, dobrze, czuję te czterdzieści, teraz dostałem.
Jest słodko, jest ziołowo, jest bardzo morsko. Są jakieś owoce cytrusowe. Nie czuję na razie, że tak powiem, Oloroso. Chociaż, chociaż jest ta głębia, fajnie, jest ta głębia, no. Ale powiem Wam, że jakbym dostał teraz tą whisky, tak blind testing, i miałbym <laughs> zawiązane oczy, nie wiedziałbym, co to jest, albo nawet nie musiałbym mieć zawiązanych oczu, po co? Wystarczyłoby, że ktoś by mi dał po prostu tą whisky i nie widziałbym butelki, z której została nalana, to typowałbym na Port Charlotte. Naprawdę typowałbym na Port Charlotte. I teraz nie wiem, czy dlatego, że po prostu vetting jest podobny. Nie no, Port Charlotte raczej używa beczek po francuskim czerwonym winie. Tutaj mamy, e, jeśli o to chodzi, europejski dąb, ale po Oloroso Sherry. No pachnie bardzo fajnie. Nie wiem, czy troszkę nie za delikatnie, jak dla mnie. Na ten, na ten hype, który po prostu słyszałem, to mam dość spore, dość spore oczekiwania, jeśli o to chodzi. No pachnie bardzo ciekawie. Ma naprawdę tą morskość, ma, tą, ma ten typowy charakter z Islay. Powiem szczerze, nie czuję tu jakiegoś świeżego powiewu z Islay, nie czuję tutaj jakiegoś, nie wiem, czegoś nowego, czego jeszcze do tej pory nie piłem. A jestem dużym fanem Bruichladdich, jeśli o to chodzi, i dużym fanem Port Charlotte i mniej więcej coś, coś podobnego znajduję tutaj teraz. Ale jest gdzieś jakaś taka słodycz i powiedziałbym, że słodycz mlecznej czekolady, jakiegoś takiego deseru, no. Oczywiście jest jakaś, jest jakaś taka przyprawowość, jest jakaś ostrość, jest, jest trochę tej kwasowości, jest też trochę solanki, ale jest też taka jakby na tym wszystkim taka, nie wiem jak to powiedzieć, poduszka słodkości. Dobrze, sprawdźmy co na języku. No jest ostro, jest ostro. Czuję te pięćdziesiąt procent, czuję tą moc, czuję dębinę, jest trochę słodyczy. Powiem szczerze, nie czuję za bardzo tego dymu. Oczywiście czuję go tutaj na ustach, czuję na języku, ale bardzo często przy, przy jakimkolwiek destylacie z Islay, jeśli, jeśli popijam tą whisky i jest peated, jest torfowa, jest e, dymna, to mam odczucie na, na podniebieniu takiego ogniska. Tu mi nagle tego zabrakło.
I tak jak powiedziałem wcześniej, że tych czterystu P P M-ów nie za bardzo czuję, potem się wycofałem z tego, że jednak czuję, to powiem, jeśli chodzi o smak, powiedziałbym, że nie czuję tych czterystu P P M-ów, jeśli chodzi o samą dymność. A muszę powiedzieć, że to jest moja pierwsza whisky dzisiaj. Nie piłem żadnej whisky przedtem, specjalnie. To więcej czuję teraz tego dymu tutaj na nosie, niż czułem go, że tak powiem, w ustach. Wezmę drugiego łyka. No i powiem tak, jest ta ziołowość, jest ta morskość. Powiem szczerze, w wanilii, no muszę dość sporo, że tak powiem, poszukać tej wanilii. Jest trochę tej goryczki, troszkę gorzkiej czekolady teraz w smaku, nie mlecznej, tylko gorzkiej czekolady. Jest trochę orzechowości. Teraz czuję, czuję te oloroso tutaj, ale to nie jest, yy, whisky łatwa w piciu, że tak powiem. Nie wiem, może dlatego, że ten alkohol jest młody, może przez, y, te pięćdziesiąt procent, ale czuję też, y, czuję też, że tak powiem, dębinę. I powiem szczerze, że, y, lepiej pachnie niż smakuje. Wiem, że może się narażę wielu osobom w tej chwili, bo bardzo dużo osób pozytywnie mówiło, y, wyrażało swoje zdanie o tej whisky. I powiem tak, jest to dobra whisky, jest to whisky z Islay, jest to whisky, która, której charakter bardzo mi odpowiada, ponieważ i vetting, i sam smak odpowiada mi bardzo, ponieważ lubię Port Charlotte i według mnie idzie w tą stronę, ale nie jest, nie jest zbyt złożona i raczej bym powiedział, że jestem rozczarowany. Pachnie świetnie, naprawdę pachnie świetnie, ale to, co obiecuje mi na nosie, nie dostaję tego potem, że tak powiem, przy połykaniu. Dobrze, jest ta słoność, jest ta morskość. Ona jest kremowa, prawda? Te pięćdziesiąt procent też naprawdę dobrze jej robi.
Ale, ale, no nie wiem, no nic innego nie pozostanie mi, jak po prostu kupić również inny wypust Ardnahoe i go porównać, tą pięcioletnią. I zrobię to. Nie mówię, że jutro, ale na pewno zrobię to. Tak z ciekawości już, dla, choćby nawet tylko dla samego siebie, żeby porównać, jaka jest różnica, czy jest jakaś różnica. Jeśli chodzi o destylat, odpowiada mi, jest fajny. Będę na pewno czekał na następne wypusty, a tym bardziej na wypusty, które będą starsze. Ale powiem szczerze, Kilchoman ze swoimi e, nasami, że tak powiem, No Waste Enchantment e, whisky, które ma w swoim core range'u, jest dla mnie lepszy. Mam tutaj jakby po prostu mniej smaku niż to, co jest na nosie. Nos obiecuje naprawdę dużo, a na języku nie mam tego. I powiem tak, gdyby ta whisky kosztowała czterdzieści pięćdziesiąt euro, to kupiłbym tą whisky, dlatego że jestem też również za tym, aby wspierać nowe destylarnie, tym bardziej jeśli produkują coś, co mi smakuje. Tak samo robię z Kilchomanem, który czasami puszcza whisky bez podanego wieku i jest ten, te, te whisky od Kilchomana jest droższe niż Bowmore, niż Ardbeg, niż Laphroaig, Bunnahabhain, jeśli o to chodzi, ale kupuję te whisky, ponieważ bardzo smakuje mi Kilchoman i wiem, że skoro dam te pięć dziesięć euro więcej, to łożę również na destylarnię, która jest niezależna i która może się rozwijać i dzięki temu robić więcej wypustów. Dlatego będę wspierał Ardnahoe i będę kupował ich butelki, ale czy mógłbym z czystym sumieniem powiedzieć, słuchajcie, to jest butelka, której musicie skosztować? Nie. Nie powiedziałbym tego. Dla wszystkich, którzy są ciekawi tego nowego smaku, dla, wszyscy, dla wszystkich, którzy są ciekawi, co zrobiła teraz nowa destylarnia na Islay, w którym kierunku idzie, to proszę, polecam. Ale dla ko- nie umiem z czystym sumieniem powiedzieć, słuchajcie, to jest butelka, którą trzeba kupić koniecznie. To jest butelka, to jest jakiś powiew nowego wiatru z Islay, który warto spróbować. Hmm. Może się narażę wielu osobom, ale moim zdaniem nie. Nie jest tego warta. Kupiłem Cask Strength tego Kilchomana, Seinek, który kosztował dokładnie tyle samo. Zrobiłem również film na ten temat i zamieszczę go na, na YouTubie. I powiem szczerze, on wgniótł mnie w krzesło, że tak powiem. Naprawdę. To było bardzo dobrze wydane siedemdziesiąt euro. Kupiłem Taliskę. Może wezmę te wszystkie butelki. Słuchajcie, wydałem siedemdziesiąt euro na Ardnahoe, ale wydałem również siedemdziesiąt euro tutaj na Cask Strength Kilchomana. Filmik zamieściłem również na YouTubie i powiem szczerze, to było super wydane, no super. siedemdziesiąt euro, których nie żałuję, to było naprawdę dobrze wydane siedemdziesiąt euro. Kupiłem Taliskę Special Release, co prawda jest to dwieście mililitrów i zapłaciłem za to trzydzieści pięć euro, czyli zapłaciłem połowę tego, co za tutaj za siedemset mililitrów, bo normalna butelka, cała butelka kosztuje sto euro i uważam, że jest to dobrze wydane trzydzieści pięć euro, ponieważ ta whisky mi smakuje i nie żałuję tych pieniędzy, które tu wydałem, tym bardziej na Kilchomana nie żałuję pieniędzy. Nie chcę powiedzieć, że tu żałuję pieniądze, Ale czy ta whisky jest warta siedemdziesiąt euro? Oj. Dałbym za nią czterdzieści pięć pięćdziesiąt, gdzie wliczyłbym od razu dziesięć euro, że tak powiem, na piwku dla samego Ardnahoe, żeby się rozwijał. No nie wiem. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Przepraszam, jeśli kogoś rozczarowałem. Przepraszam, jeśli byłem za brutalny w tej chwili w tym filmie. Ale jest to dobra whisky, fajnie pachnie, ale poddałem się troszkę hype'owi, który widziałem na, na internecie i oczekiwałem, może zbyt miałem zbyt duże, że mam zbyt duże oczekiwania od tej whisky. Jestem lekko rozczarowany, myślę, że to widać i słychać. Wezmę jeszcze jednego łyka, dobrze, dam im jeszcze szansę, dam szansę na trzeciego łyka. Dobra whisky. Dobrze, dobra whisky. To jest dobra whisky. Ale dla mnie, ja nie znalazłem tu nic nowego. Nie znalazłem czegoś, czego bym na Islay nie znalazł. Uważam, że fajna destylarnia, fajny wy-, wypust. Będę śledził rozwój Ardnahoe, będę kupował następne ich wypusty, ale na pewno nie powiem z czystym sumieniem, musicie tę butelkę kupić. Dziękuję za czas spędzony ze mną. Proszę o wsparcie, proszę o lajki, proszę o subskrypcję. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście ze mną. Zapraszam do następnych filmów. Cześć!